Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w nowym odcinku Vlogtober. Ja jak widzicie z moim kubkiem w dynie, no powiem Wam, że uwielbiam te mm, kubeczki i szczerze mówiąc polowałam na bardzo podobny, tylko jakby odwrócone kolory, że był jasny i miał e, jakby dynie pomarańczowe i on był z firmy Next, ale niestety nie jest dostępny. Już go chciałam kupić rok temu, e, bo rok temu była ta sama kolekcja, ale niestety cały czas jest wyprzedane. Także kupiłam sobie w T K Maxie ten, jak tylko go zobaczyłam, bo no po prostu bardzo mi się spodobał. Od razu mi wpadł w oko, taki wiecie, jesienny, ale z fajnym wzorem, także zrobiłam sobie herbatę o smaku jabłko i karmel. I ona się nazywa chyba Temptation z Tekhane i bardzo Wam polecam. Pięknie pachnie, jest smaczna, no i ma właśnie taki jesienny zapach jabłkowo-karmelowy, ale nie jakiś taki karmel słodki, tylko właśnie jabłkowy taki zapach. Jeszcze jest gorąca, więc odkładam, ale przypomniało mi to, że kiedyś był, słuchajcie, taki syrop z Herbapolu. Tak, na pierwszym vlogmasie ja pamiętam, że kupiłam, czy mama kupiła, już nie pamiętam tego dokładnie, ale wiem, że pokazywałam syrop z Herbapolu, jabłko z cynamonem. Wydaje mi się przynajmniej, że to był ten smak. I ja sobie to dolewałam do zwykłej herbaty, jako właśnie taki dodatek, taki aromat jesienny, właściwie już jesienno-zimowy, bo to był vlogmas. I później co roku tego szukałam i chyba raz to wróciło, a potem pojawił się inny smak pomarańcza z goździkiem i cynamonem. Też był spoko, ale ja wolałam jednak jabłko, mm, pieczone jabłko z cynamonem, także jestem ciekawa, czy w tym roku wrócą jakieś te smakowe, bo teraz wyszukałam, wiecie, tutaj w galerii po prostu zdjęć na Google, ale jeśli wróci jakiś taki smak, to może sobie jeden taki syrop zamówię, ale ten jabłko z cynamonem, no był świetny do zwykłej, wiecie, herbatki.
E, także tak mi ten aromat po prostu tej herbaty przypomniał o tym. Ja już dzisiaj rano musiałam wyjść, odebrać jedną paczkę i pójść załatwić jedną sprawę, ale to zobaczycie w kolejnych odcinkach Vlogtober, e, jeśli wszystko wyjdzie. No i tak słuchajcie, zaczynamy kolejny dzień, kolejny vlog. E, pokazałam Wam e, przebitki z Sinsaya i powiem Wam, że są naprawdę fajne dodatki. I mimo tego, że w Sinsayu nie ma za dużo tych dodatków do domu, to zaczynają pojawiać się coraz ciekawsze mm, rzeczy. Te dynie były w miarę. Ja właśnie chciałam kupić jakieś takie e, białe, dekoracyjne dynie. Podoba mi się po prostu to, że to nie jest takie mocno pomarańczowe, e, że wiecie, nie odznacza się jakby tak w waszym mieszkaniu czy w waszym domu, tylko łączy się z innymi dekoracjami, a u mnie dosyć neutralnie jest w biurze. Myślę, że białe dynie by pasowały do właśnie tych frontów i tak dalej. No i w ogóle w mieszkaniu myślę, żeby się wpasowały, więc mam już trzy jakieś małe z Auchan, takie pomarańczowe i chciałam mieć też jakieś ładne mm, białe, ale te miały jakieś dziwne kształty. Ta duża, wysoka była jakby za wysoka, taka wyciągnięta jakby, a ta mniejsza była taka wklęśnięta jakby od góry, nie wiem, taka wciśnięta, dziwnie to wyglądało. Ja wolałabym jakąś taką małą, okrągłą, em, byłoby idealnie, ale niestety nie znalazłam, także może gdzieś na Allegro czy coś poszukam, ale póki co jak przeglądałam w internecie, to no nie było takich. Wiecie, mi też nie chodzi, żeby to kosztowało nie wiadomo ile, tylko żeby kupić jakieś takie symboliczne dekoracje na ten sezon i już po prostu na za rok, ale no niestety nie udało się znaleźć, mówi się trudno, ale zamiast tych dyń kupiłam e, taki lampion, taki domek lampion e, za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i te domki w grudniu po prostu wszędzie są wyprzedane. Mam wrażenie, że jakiś szał na nie pada. W zeszłym roku polowałam już na różne i nie mogłam nic znaleźć, wszędzie było wyprzedane i mniejsze i większe, a chciałam właśnie kupić sobie jeden większy, jeden mniejszy. No i tutaj jak zobaczyłam w Sinsayu, to mówię, biorę póki jest, bo jak tylko zacznie się właśnie polowanie na świąteczne dekoracje, mimo tego, że to nie wygląda, słuchajcie, świątecznie, to później z innymi dekoracjami to fajnie się komponuje, jak właśnie włożycie sobie tutaj e, tea lighta, odpalicie i ten domek się świeci wieczorem. Myślę, że fajna dekoracja, e, żeby gdzieś postawić, także wzięłam i daję znać, że w Sinsayu to dostaniecie. Pomyślcie już o tych zimowych dekoracjach, bo jak ja widzę, co się dzieje w sklepach, że jesień już praktycznie wyprzedana i już w Sinsayu też się zaczęły pojawiać jakieś świąteczne rzeczy, to mówię, kupuję. Także ja odzywam się do Was dzisiaj troszeczkę później, ale chciałam od rana właśnie wszystko pozałatwiać. Wczoraj trochę mnie wciągnęło to sprzątanie, więc też nie posiedziałam za dużo przy komputerze, więc dzisiaj musiałam nadrobić montaż. No ale dzisiaj po południu zabierzemy Was na spacer po Gdańsku, pojedziemy sobie na Stare Miasto i idziemy na pumpkin spice latte. Jeszcze w tym sezonie z Kubą nie piliśmy i o dziwo, nie ja go namawiam, tylko on mnie. <laughs> Także Kuba oficjalnie pokochał jesień chyba bardziej ode mnie, bo mi właśnie dzisiaj napisał, że ubierze koszulę w kratę i jesień, czas start. Także może i ja przebiorę się w coś bardziej jesiennego, a może w tym zostanę, w sumie lubię tą bluzę.
E, I po prostu jak wróci z pracy, to mm, myślę, że pojedziemy S K M-ką, bo będzie szybciej. Wiecie, dojedziemy dużo szybciej niż samochodem i nie będziemy musieli szukać parkingu, więc pewnie wejdzie na chwilę na górę i zabieramy Was na pumpkin spice latte, na spacer po Gdańsku. No i sami po prostu bardzo chcieliśmy iść na spacer. W weekend pogoda nam troszeczkę zmieniła plany, a ja też już się stęskniłam za Gdańskiem, jakby wiecie, za Starym Miastem, bo tam też nie jeździmy bardzo często, więc chętnie wybiorę się tam na spacer i pokażę Wam jakieś takie fajne przebitki i jakieś takie jesienne detale. Także zobaczymy, czy są jakieś dekoracje powystawiane na mieście, bo często tak jest, że jakieś fajne drzwi od kamienicy są przyozdobione i myślę, że dzisiaj takie smaczki właśnie będziemy wyszukiwać. Także zapraszam Was do oglądania. Dajcie znać, jaka herbata jest Waszą ulubioną. Wam powiem, że jak chodziłam do szkoły, to herbata to był u mnie napój numer jeden i piłam ich kilka dziennie. Później zaczęłam pić kawę i ta kawa wygrała. No i faktycznie kawa zawsze jest na pierwszym miejscu, ale jesienią i zimą wracam do herbat. W ciągu roku też piję, ale dużo, dużo mniej. I właśnie po powrocie z wakacji stwierdziłam, dobra, robimy, wiecie, zapas herbat, także może Wam też później wieczorem pokażę, jakie mam w swojej kolekcji, że tak powiem, herbaty. A Wy dajcie znać, jakie smaki Wy lubicie, czy to zwykła herbata, czy właśnie jakaś smakowa. Także ja już nie przedłużam, biorę herbatę i siadam do montażu, a do Was odezwę się, jak będziemy już wychodzić. No dobrze, kochani, my się zebraliśmy. Co prawda jest już dużo później, bo jest, słuchajcie, w pół do osiemnastej, ale zanim Kuba przyjechał, ja jeszcze kończyłam przy komputerze, to teraz niestety okazało się, że S K M-kę mamy dopiero za pół godziny. Dosłownie za minutę jedna odjeżdża, więc nie zdążymy. No ale pomyślałam, że pokażę Wam, w co się ubrałam. Myślałam, że wiecie, może zrobimy jakieś fotki przy okazji, że usiądziemy sobie tam na długiej w Starbucksie i od razu jest piękny widok po prostu tam, ale jak będzie już ciemno, to nie wiem, czy będzie tak przyjemnie i fajnie do zdjęć, więc trudno, najwyżej ubiorę się tak jeszcze raz któregoś dnia, ale mam na sobie tą nową spódniczkę z Mango. Czarne rajstopy, buty to Ryłko z zeszłego, nie, chyba już sprzed dwóch lat. Podlinkuję Wam, bo widziałam, że są podobne albo takie same. Super wygodne buty, całą jesień, całą zimę. Uwielbiam w nich chodzić, one mają taki suwak. E, torebka bigordi Lady B Mini i bluza H i M. E, myślałam, żeby założyć coś innego na górę, ale Kuba mówi, że fajnie to wygląda, że właśnie kontrastuje ta bluza ze spódnicą, więc ją, wiecie, trochę wciągnęłam w środek i do tego płaszcz i tak będę cały czas w płaszczu, więc e, za dużo tutaj nie widać. Torebka będzie pewnie przez ramię, ale podoba mi się ta spódniczka, także jak ktoś jeszcze jest zainteresowany, to w Mango są takie. Też Wam zostawię link. Płaszcz to Zara z wyprzedaży, w styczniu jakoś kupiłam. I teraz w Mango jest podobny, który mi się w ogóle najpierw podobał w zeszłym roku, ale kosztował pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Także podziękowałam i w Zarze zobaczyłam ten Na wyprzedaży. Najpierw kupiłam większy numer, później online zamówiłam mniejszy i kosztowało mnie to chyba jakieś dwieście coś złotych, dwieście pięćdziesiąt. Już dokładnie nie pamiętam, ale jest gdzieś z tego film, z takich zakupów ze mną na początku roku. E, więc tak, słuchajcie, jedziemy na e, popołudniowe, właściwie podwieczorne pumpkin latte, ale wiadomo, ta kawa nie jest jakaś turbomocna, e, więc to bardziej dla smaku, no i na spacer. Także mam nadzieję, że chociaż widoczki Wam się spodobają. No tak będzie niestety czasami, że będzie chciało się wyjść, a tu już coraz szybciej ciemno. I niedługo to będzie ciemno pewnie już o siedemnastej. <laughs> Także teraz już by było w sumie ciemno, no nic. E, biorę tą torebkę i lecimy, bo no jeszcze mamy chwilę czasu, ale no niestety te S K M-ki jakoś teraz rzadziej jeżdżą. Także lecimy na pumpkin spice latte.
I was never the one to write up a song for just anyone. I, I was always the one to find myself lost in long conversations, oh, 'cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken, 'cause you glue all the pieces back together. Yeah, you, you take all my wrongs and make 'em better. Yeah, you, you're making me wanna try forever. And I feel so free, oh my sweet baby. I was never the one to give up the ghost, no, I was so stuck. I kept on playing my part, wanting to give up 'cause nothing was changing. But with you it's so clear, and now that you're here I see colors in every spectrum. Guess I finally learned my lesson, 'cause you glue all the pieces back together.
Chcesz w środku czy na zewnątrz?
W środku.
Yeah, you, you take all my wrongs and make 'em better.
Na pewno? Nie jest tak zimno.
Yeah, you, you're making me wanna try forever. And I feel so free, oh my sweet baby.
Mm. Duże te średnie są.
Dlatego nie chciałem tej, tego wielkości.
Chyba rok temu też takie wzięliśmy.
Możliwe.
Na pewno nie większe. Nice.
Nothing else for the rest of our time, and I know it so well, I will always be by your side.
Mm. Ale ładnie pachnie. Lemonkiem, nie?
'Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you, you take all my wrongs and make 'em better. Yeah, you.
Powiedz coś.
Co mam opowiedzieć?
No ja nie wiem.
Chyba mówię, że mam coś opowiedzieć.
Ty nagrywasz, nie ja.
Jesteśmy the last people. Nie no, jeszcze pili ludzie kawę. Ale była dobra. Co prawda jest już ciemno i nie dało się usiąść na... Znaczy dało się usiąść na zewnątrz, ale byłoby za zimno. Także kawka wypita. Idziemy na spacer?
Tak.
Idziemy. No takie ładne roślinki, ale było zajęte. <laughs> Słuchajcie, jest beznadziejne światło tu. Widać każdy włos, który mi odstaje. Co chcesz powiedzieć?
Po, poproście Ale, żeby się tym przejechała, bo ja nie mogę.
Tym.
Nie chcę mnie słuchać.
Za każdym razem, jak tu przychodzimy, to mnie prosi. A wyjdziesz ze mną?
Tak.
No to już możemy się zastanowić.
Aaa, już zmiana tematu.
Ale nikt nie jeździ.
No to nie dzisiaj.
Może tak bardziej świątecznie. Wiesz, coś na przykład do intro vlogmasowego.
Dobrze.
Chyba że zrobimy coś takiego na wyjeździe.
Mhm.
Patrz, jakie ładne dynie. To co?
Idziemy.
Szukaj pana. <laughs> Niech pan włączy to.
Ale ładnie, nie? <laughs> Jak tu, słuchajcie, nie kochać Gdańska? Takie niespodzianki. Za rzadko tu jesteśmy. Musimy to zmienić. <laughs> Zwłaszcza, wiecie, w sezonie to omijaliśmy. Kurczę, ten aparat słabo ostrzy, naprawdę. No ale myślę, że teraz jak jest mniej ludzi, to to się zmieni i będą częstsze spacery. Jakieś, wiecie, obiadki, kolacyjki weekendowe, także będziemy Was zabierać w te piękne okolice. Mi się bardzo podoba tutaj ten ciąg kolorowych kamienic, jak na tych wcześniejszych miniaturowych, które Wam pokazywałam. Idziemy, idziemy. Wiecie, tutaj pan się denerwuje, bo ja zawsze spowalniam <laughs> wycieczkę nagrywaniem, to stories, to zdjęcie. Już nadrabiam, nadrabiam. Chodzimy tu, czy dalej?
Jedziemy do miejsca.
Co?
Żebym się przejechał, tu są jakieś dwa miejsca.
Tu? Mmm, kinowiutki. No, takim jeszcze nie jechałam. Nie, jakiś nowy, naprawdę.
Nie.
A kiedy takim jechałeś?
Bardzo często wracałem im z pracy trzy lata temu.
Co?
No, on jeździł chyba piąta, piąta pięćdziesiąt z Wrzeszcza albo czwarta trzydzieści rano, jak wracałem.
To ja takich nie widziałam. No to jak to możliwe, że jak jeździłam do pracy tyle czasu, to na takie nie trafiłam?
Nie wiem, bo on jeździ jeden taki, albo dwa.
Jeden?
No.
Aha. No to już wiemy czemu.
<laughs>
Czas wracać, bateria się rozładowuje, to znaczy, że czas wracać. Ale mam włosy. Wilgotność. Dzień dobry, witam się z Wami już kolejnego dnia i przychodzę w sumie dopowiedzieć Wam o tych butach z Ryłko, bo mówiłam, że Wam powiem, jak się zakończyła cała ta sprawa i ciągle zapominałam, więc pomyślałam, że tutaj tak na zakończenie, póki pamiętam, to przyjdę i, i Wam powiem. Jeżeli ktoś nie wie, to szybko streszę, że kupiłam sobie bardzo ładne sandałki na wakacje z myślą właśnie, że przechodzę w nich cały sezon, że zabiorę je sobie na wyjazd, no i oczywiście, że będę mogła w nich chodzić też za rok czy za dwa lata. Niestety bardzo szybko zdarła się ta wyściółka na sandałkach, wiecie, to od razu co jest pod stopą, e, więc byłam trochę zła, bo te buty były naprawdę bardzo wygodne, bardzo ładnie leżały na stopie, no i po prostu chciałam je mieć, chciałam móc w nich chodzić, więc zaniosłam je na reklamację, miałam nadzieję, że no coś uda się z tym zrobić, albo dostanę nowe, albo zwrot pieniędzy, no nie wiem. Więc te buty zostały naprawione, no i ja zauważyłam, że to po prostu zostało z powrotem przyklejone i spodziewałam się tego, że założę je, wiecie, raz, drugi i to się z powrotem tak podwinie, no wiecie, noga pracuje, jest gorąco latem. No i oczywiście tak się stało po chyba dwóch razach, jak miałam na sobie, więc zaniosłam ponownie. I to było chyba już, czy przed wyjazdem? Nie pamiętam dokładnie, ale na pewno zaniosłam drugi raz. Dostałam z powrotem te buty naprawione tak samo i znowu po założeniu one się bardzo szybko, wiecie, to się po prostu tak zwijało w taki rulonik, kiedy stopa pracowała. Więc stwierdziłam, no to tak nie może być, wiecie, kupując buty czy jakikolwiek inny towar, chcecie, żeby on no, nadawał się po prostu do użytku. I ja rozumiem, że wiecie, stopa pracuje i takie coś może się zrobić w bucie, no nie wiem, po całym sezonie, ale niekiedy te buty są dopiero co kupione i ja mam sandałki, które mają trzy lata, dłużej nawet, z cztery, um, i zaczęło się dopiero teraz coś takiego robić i jestem w stanie, wiecie, jakby to zrozumieć, że po takim czasie te buty się już zużyły, no ale niekiedy te buty zakładacie drugi raz. Um, więc stwierdziłam, że to chyba nie pomoże te wieczne ich naprawy, bo po prostu to się zawsze będzie odklejało, musieliby albo całość wymienić, na nowo przykleić, albo innym sposobem, e, albo dać mi nową sztukę, bo wiecie, może to się działo po prostu w tym konkretnym egzemplarzu. Ja chciałam tak e, myśleć, bo no po prostu te buty naprawdę bardzo ładnie leżały na stopie i były wygodne. E, więc myślałam, że może jak dostanę nową sztukę, to w niej się coś takiego nie zadzieje. No i wydaje mi się, że właśnie to była potem już trzecia reklamacja, już się trochę w tym pogubiłam, bo wiecie, to trochę trwało.
Kupiłam je przed obroną, czyli w czerwcu. No i całe wakacje właściwie z nich nie mogłam korzystać, bo założyłam je dosłownie raz i wiecie, reklamacja. Więc jak już poszłam, chyba tak, to była trzeci raz, zaproponowali mi um, zniżkę. Zaproponowali mi zniżkę na inne buty, te, które miałam, naprawili. No i wiadomo, że gdybym przyjęła tą zniżkę, to uznaliby, że akceptuję tą naprawę i jakby, wiecie, proces się zamyka. No i przyznam Wam, że panie były pomocne w sklepie, bo powiedziały, żebym po prostu napisała oświadczenie odręczne, jeśli się z tym nie zgadzam, że po prostu nie przyjmuję tego rabatu na jakąś tam inną parę butów i proszę o zwrot gotówki lub wymianę na nowy towar, ponieważ kolejne naprawy nie przynoszą skutku i że właściwie przez cały czas te buty były w reklamacji, więc nie mogłam z nich jakby korzystać. No i tam wiecie, panie mi trochę doradziły. Ostatecznie spisałam odręcznie takie oświadczenie. Pani jakby zrobiła nowy proces reklamacji, gdzie w poprzednim ja już prosiłam, żeby zaznaczyć, że wymiana na nowy albo zwrot gotówki i pani tak zrobiła, niestety one zostały naprawione jeszcze raz i ostatnio poszłam i reklamacja została rozpatrzona przez właśnie zwrot gotówki. Więc ostatecznie wydaje mi się, że to końcowe oświadczenie pomogło. No bo tak to pewnie one by były naprawione ponownie, a wiadomo, to by się zdzierało po prostu i bym tak chodziła i chodziła non stop, więc dla mnie to nie miało sensu. Także ja daję tylko znać, jak to było u mnie, czy się zniechęcam do tej marki? Oczywiście, że nie, dlatego że słuchajcie, ja mam buty z Ryłko inne, jakieś szpilki i te zimowe, jesienno-zimowe, które noszę, naprawdę są super wygodne i po prostu uważam, że w takich sytuacjach trzeba wykorzystywać prawo konsumenta, no bo macie do tego prawo. Ktoś mi napisał tam kiedyś, że mogłabym to zanieść do szewca i naprawić na własną rękę. Mogłabym, ale uważam, że skoro to były właśnie nowe buty tydzień po zakupie i już się takie coś zadziało, to oni powinni to naprawić, tak żebym ja mogła z tych butów korzystać. Skoro to nie przynosiło efektów, to znaczy, że coś jest nie tak z tymi butami, coś jest nie tak, nie wiem, z klejem, który tam jest przyklejony, no bo no, moim zdaniem nie powinno tak być, że wiecie, co tydzień musicie oddawać buty na reklamację. Więc jeśli taka sytuacja się Wam e, przytrafi, czy w tej, czy w innej marce, to śmiało korzystajcie z prawa, jakie macie, czyli właśnie z reklamacji, czy później właśnie e, do jakiegoś zwrotu gotówki, wymiany na nowe i tak dalej, bo po prostu macie do tego prawo. Czy żałuję? No trochę żałuję po prostu, bo te buty mi się <laughs> naprawdę podobały, więc szkoda, że um, wiecie, nie mam ich na kolejny letni sezon. Um, Kusiłoby mnie sprawdzić, czy kolejne byłyby sprawne, no ale szkoda by było bawić się znowu w ten sam proces. E, Więc nie wiem, zobaczymy, czy w przyszłym sezonie się zdecyduję na jakieś sandałki od nich. Natomiast inne buty, wszystkie jakie mam od Ryłko, było w porządku, nic się z tymi butami nie działo.
E, moja siostra też kiedyś miała jakieś zimowe, to jak coś jej się zadziało, to wymienili jej po prostu całą dolną podeszwę i wszystko było ok. E, także wiecie, to może być przypadek po prostu jednej sztuki, ale pomyślałam, że dam Wam znać, bo kilka osób pytało, e, że ma inne buty, e, podobną sytuację i czy walczyć dalej. Ja uważam, że jeśli chce Wam się, wiecie, co jakiś czas pójść, bo tam chyba one tydzień były na reklamacji, ja po tygodniu wracałam e, po odbiór, no to jeśli macie czas, no to dlaczego nie? To nie jest dużo pieniędzy, ale dla zasady uważam, że warto. Także dostałam zwrot pieniędzy, butów nie mam, ale no ostatecznie jestem usatysfakcjonowana, jeśli można tak powiedzieć, bo nie mam tych wadliwych butów u siebie, tak? Nie będę musiała się z tym użerać w przyszłym sezonie. Co prawda ich nie ponosiłam i nie mam teraz <laughs> sandałek na przyszły sezon, ale tym będę się martwić, wiecie, w przyszłym sezonie. Szkoda, bo naprawdę mi się podobały, no ale nie miało to dla mnie większego sensu zastanawiać się, czy dzisiaj na spacerze ten, wiecie, ta wyściółka się zedrze, bo to potem się, wiecie, jak tak się zwinęło, to aż uwierało w stopę, aż bolało. E, czy to się dzisiaj zedrze, czy nie, czy będzie się trzymało, czy znowu reklamacja, także e, nie zrażam się do całej firmy, do marki, bo tak jak mówię, mam inne buty i wszystko jest z nimi ok, no ale szkoda. Szkoda, trochę musiałam się <laughs> nachodzić, ale jak widzicie, ostatecznie sprawę udało się załatwić, także pomyślałam, że Wam powiem, bo e, właśnie kilka osób w wiadomości prywatnej się mnie pytało, bo też jest w trakcie jakiejś tam reklamacji, na przykład w innym sklepie i się zastanawia, czy warto jakby ponownie to potem reklamować, jak coś będzie nie tak. Ja uważam, że tak, takie jest prawo konsumenta i po prostu można z niego korzystać. Ja rozumiem, że niektórym osobom po prostu się nie chce bawić w cały ten proces, także tak się zakończyła historia tych butów. No, mam kasę, mogę sobie odłożyć na przyszły rok i kupić jakieś inne, ale no w tym momencie bardziej interesują mnie zimowe i w sumie już w Ryłko widziałam e, ładne i te, które mam e, właśnie, ja nie wiem, czy ja je kupiłam dwa czy trzy lata temu. Świetnie się sprawdzają, także jak widzicie, tutaj nie ma reguły, że teraz cała firma jest zła, ja tak nie uważam e, i może coś jeszcze od nich sobie kupię, ale na razie, wiecie, pani w sklepie, <laughs> jak już wchodziłam, to mówi, o już tak, wyjmuję reklamację, także na razie sobie odpuszczam. I tą historią kończymy już tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobał, trochę widoczków z Gdańska, e, takich wieczornych, ale myślę, że takie też są fajne. Na pewno niedługo zabierzemy Was na jakiś taki weekendowy spacer i nagramy właśnie coś z drona, już są takie plany, także czekajcie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, cieszę się, że te vlogi Wam się podobają, naprawdę bardzo mnie to cieszy. Jeśli ten vlog również Wam się spodobał, to będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie kciuki w górę. Możecie również zasubskrybować mój kanał, bo wiem, że wiele osób ogląda bez subskrypcji i również zachęcam do wciśnięcia dzwoneczka, bo wtedy dostajecie powiadomienie o nowym filmie, nowym vlogu. Także widzimy się już niedługo w kolejnym. Do zobaczenia, buziaki, pa!